Okej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ten materiał został nagrany tylko i wyłącznie specjalnie dzięki mister Gregor dziewięć jeden dwa cztery, który stanął w obronie Krzysztofa Maja pod moim ostatnim materiałem poświęconym jego osobie i tak się składa, że pochylam się nad tym komentarzem, ponieważ on według mojej opinii zawiera wszystkie możliwe tak zwane przeze mnie majowizmy. Czyli wszystko, co Krzysztof M. Maj mówi, jest skondensowane w tym, w kartce A cztery tekstu, który jest według mojej opinii bezsensownym wypracowaniem internetowym. Dlaczego, zaraz powiem. Otóż musimy wrócić w ogóle ad urbe condita do tego, dlaczego powstał internet. Internet powstał, aby wymieniać informacje, koniec. Potem nastąpiła ewolucja wymiany informacji, to znaczy ludzkość wychodzi z założenia, że chce zdobyć jak najwięcej informacji, jak najkrótszym kosztem, aby jak najszybciej przejść do następnej informacji. Dlatego ewolucja internetowa przeszła właśnie z jakichś takich tekstów A cztery z lat dziewięćdziesiątych do krótkich filmików, między innymi na TikToku, ale także YouTube Shorts powstało właśnie z tegoż powodu. Mało tego, YouTube sam z siebie naciska na w miarę krótkie treści, to znaczy bardziej są pozycjonowane materiały do dziesięciu minut, maksymalnie dwudziestu, niż na przykład godzinne, dwugodzinne, trzygodzinne. I teraz, kiedy pojawiają się tacy goście, którzy na przykład nazywają się Jan Kowalski Kalisz jeden dwa trzy, piszą jak list komentarze, bądź tak samo jak mister Gregor, piszą wypracowanie, ścianę tekstu, to bardzo mi przykro, ale mogą narazić się po prostu na krytykę z tego powodu, że korzystają z rzeczy, które są z ubiegłej epoki. Można to przyrównać do tego, jakbyście poszli do Maka i próbowali staropolszczyzną coś zamówić. No niby się da, ale ludzie patrzą na was jak na debili. Ale dobra, do brzegu. Struktura będzie wyglądać następująco. Ja będę czytał fragment, a potem się do niego odnosił, ok? Akurat zarówno w pracy intelektualnej, jak i na studiach można jeść i pić, na przykład kawę, jednocześnie podejmując wysiłek intelektualny. To chyba dosyć normalne, że dzieci w szkołach też powinny mieć taką możliwość, bo w czasie lekcji nic nie stoi im na przeszkodzie. To, że za kilka lat na produkcji jakiś pojeb kierownik będzie miał z tym problem, nie ma nic wspólnego. I jeszcze jedna rzecz, tekst jest napisany w formie kaznodziejskiej, to znaczy mister Gregor przychodzi do nas maluczkich i nas poucza na zasadzie wy gównowicie, ja wim, rozumiem i wam powiem.
I teraz staje na katedrze i mówi. Nie żeby coś, ale chyba trochę kiepska forma, jak chcesz kogoś przekonać, że właśnie takie mówienie ex cathedra, to stara, zamruszała, pruska szkoła, to jednak nie jest za dobra, co? Ale okej, czepiam się. Przejdźmy wreszcie do faktów. Akurat zarówno w pracy intelektualnej, jak i na studiach można jeść i pić. No, nie każdej tak się składa i też mamy zawody, które no niekoniecznie mogą jeść i pić, mimo tego, że pracują intelektualnie. Na przykład wszyscy możliwi introligatorzy, ludzie, którzy pracują z materiałem delikatnym, laboranci, archiwiści, bibliotekarze. Ba, nawet powiem więcej, rzemieślnicy, jubiler, kowal. Ale dobra, dobra, pojechaliśmy troszeczkę fizyczne, rzemieślnicze, a tutaj mowa o intelektualnych, no to dobra, wracamy. Dlaczego w szkołach nie można żryć? Z tegoż to powodu, ponieważ większość dzieci nie posiada jeszcze, jeszcze ważna rzecz, podzielnej uwagi. To znaczy, jeśli pani w szkole, bądź też nauczyciel, bądź cokolwiek, ktokolwiek, jakkolwiek będzie prowadził zajęcia i w tym momencie dziecko będzie miało do wyboru skupić się na zajęciach, a skupić się na kanapeczce, to będzie się skupiało na kanapeczce. I potem nic z tych zajęć totalnie nie wyniesie. Oprócz tego, że kanapeczka smakowała. Tymczasem większość dorosłych, o ile nie ma A D H D, jest w stanie skupić się na paru rzeczach naraz, prowadzić tak zwany multitasking. Innymi słowy, jest w stanie sobie gdzieś tam w międzyczasie coś jeść czy pić i skupić się na swojej robocie, w międzyczasie, dajmy na to właśnie pijąc tę kawusię. Już nawet nie wspominam, że kawa dla dzieciaka to nie jest najlepszy pomysł, tak samo jak energetyki i w ogóle jakiekolwiek słodkie napoje. Tak jeszcze na marginesie każdy behawiorysta wam powie, że rozdzielając czas na posiłek, czas na naukę, czas na jakiekolwiek inne zajęcia, czy też hobby, zabawę, czy cokolwiek innego, dzieci uczą się przede wszystkim następstw czasu, ale także i odpowiedzialności. Innymi słowy, dzieciak już tak od drugiego roku życia zdaje sobie sprawę, że najpierw jest amciu, potem jest jakaś tam zabawa, a wreszcie jest spanko. Trochę starszy dzieciak uczy się, że najpierw jest rano jedzonko, potem jest szkoła, potem wraca do domu, zadania domowe są, potem jest zabawa, potem jest spanko. Uczy to przede wszystkim odpowiedzialności, zdolności planowania sobie dnia, samozaparcia, ale też dostraja zegar biologiczny dziecka oraz jego zdolność łaknienia, żeby nie było czegoś takiego, że jest przyzwyczajony jego żołądek, Że cały czas coś je, no bo wiecie, w klasie kanapeczka, na przerwie batonik, potem zarąbisty ziom belfer zje z nami obiadek, potem w domu jakaś kolacyjka, no i gdzieś pi razy drzwi o pierwszej w nocy dzieciak się budzi, że w sumie to by coś zjadł, bo przecież cały dzień je. I co najlepsze, powie wam to każdy dziecięcy dietetyk, na których tak Krzysztof M. Maj uwielbia się wręcz powoływać, jeśli chodzi o czas jedzenia dziecka, tylko troszeczkę o tym zapomina, kiedy akurat wpada temat czasu konkretnych posiłków, kiedy one muszą występować. Co do tak zwanego przez mister Gregora pojeba kierownika na produkcji, to pragnę przypomnieć, że jest coś takiego jak B H P i pewne zawody po prostu nie mogą sobie pozwolić na tak zwane czynniki poboczne w swoim otoczeniu pracy. I ja tutaj już naprawdę nie będę uciekał w jakieś skrajności typu sektor high-tech czy na przykład farmaceuci. Wystarczy zwykła linia montażowa samochodów i siedzi sobie na tej linii montażowej widz Krzysztofa M. Maja, który się naoglądał właśnie jak to fajnie sobie jeść, jak miał w szkole prywatnej swój własny czajniczek i miał kanapeczki i jego nauczyciel klepał go po główce, jak on sobie jadł te kanapeczki w klasie. No to tak się złożyło, że pierwszego dnia w pracy też miał kanapeczkę, akurat z masełkiem orzechowym. Zaczął ją jeść w momencie montażu, wyśliznęła mu się z łapek, wpadła do mechanizmów taśmy montażowej. Bite pięć godzin czyszczenia tego chorego gówna. Wstrzymanie całej linii montażowej, wstrzymanie połowy fabryki na plus minus dwanaście trzynaście godzin. I jak myślisz, czy w takim wypadku wystarczy, że gość powie, że albo Krzysztof Maj powiedział, bądź albo mój nauczyciel to miał czajniczek w klasie i my mogliśmy, albo nazwanie kierownika pojebem? Bo wiesz, ja mam wrażenie, że nie. Szkoła z jakiegoś niewyjaśnionego powodu stawia na to, by uczeń w każdej sekundzie miał być gotów udzielić odpowiedzi. Tutaj znów nie wiem, czy wiesz, ale są momenty w życiu człowieka, zaufajcie mi, gdzie po prostu nie masz czasu wygooglować odpowiedzi, nie masz czasu dowiedzieć się, zastanowić, pomyśleć. Jest albo działanie, albo ponoszenie konsekwencji jego braku. Krzysio akurat zarzucił taką horrendalną tezę, że każdy oprócz takiego zdarzenia, że nie wiem, ktoś wpada pod pociąg i pociąg się zbliża, będzie miał czas się zastanowić. Eee, no nawet jeśli będzie, to nie wiem, jak to będzie wpływało na jego wizerunek. Dajmy na to, jesteś informatykiem. Dostałeś polecenie, aby pojawić się w domu jakiegoś tam pracownika robiącego na home office, żeby naprawić mu komputer. I jak myślisz, jak to będzie wyglądało, gdy przyjdziesz do takiego gościa i zaczniesz co drugą rzecz googlować?
No raczej nie za ciekawie, tak? Raczej pomyśli, że ej, po co właściwie ty tu jesteś? Wygooglować to on sam se może rzeczy. Ty masz mu ten komputer od razu naprawić. I takie rzeczy nie występują tylko i wyłącznie w zawodach, ale także w życiu codziennym. Albo coś wiesz i odpowiesz, albo nie wiesz. Zapewniam cię, że dziewięćdziesiąt procent ludzi nie będzie czekało, aż ty łaskawie wygooglujesz i coś powiesz, tylko pójdą z konwersacją dalej.
Wymaganie od nauczyciela, by traktował nas jak człowieka i pozwalał jeść, kiedy akurat jesteśmy głodni.
Wait a fucking minute. Okej, o samym jedzeniu już powiedziałem, ale, moi drodzy, jest taki jeden mały drobny problem. Oddzielmy grubą kreską zdolność jedzenia w klasie od tego, czy jesteśmy traktowani jak ludzie przez nauczycieli, czy nie. Bo wierzcie mi, nauczyciele mogą was traktować jak totalnych imbecyli, na przykład pozwalając wam jeść jak totalne dzidzi, no bo wiecie, dzidzi jest głodne, to będzie miało kanapeczkę, to będzie jadło, nie będzie przeszkadzało. Od traktowania ucznia jak człowieka rozumnego. Czy nauczyciel powinien traktować uczniów jak ludzi rozumnych? Jak najbardziej tak. Czy na tej podstawie powinien im pozwalać na wszystko? Jak najbardziej nie. Pozwala się na wszystko bezrozumnym dzieciom, dla których można być dobrym ziomem, ponieważ oni nie zrozumieją nic ponadto. Dlatego zazwyczaj katechetki właśnie są takimi dobrymi duszami, aniołami szkolnymi do rany przyłóż, ponieważ wychodzą z założenia, że około dwa tysiące lat teologii nie jest do przełożenia na trzy lata dla takiego typowego nastoletniego uczniaka, a zatem o wiele lepiej tę bandę debili totalnie olać i jakoś tak przepchać, mówiąc jak to Bozia jest dobra, bo kocha cię, kocha mnie i takie różne pierdółki. Na gitarce gramy, śpiewamy, cieszymy się. Tylko co z tego, ponieważ biorąc pod uwagę postępującą laicyzację polskiego społeczeństwa, ich praca jest delikatnie rzecz ujmując kontrproduktywna.
Jedna sprawa, jak ktoś ma stać przy tokarce, bo jest jej operatorem, ale jak akurat ma te piętnaście minut do wypełnienia raportów, to zdarza się, że nawet wtedy wymaga się, by nie żuł kanapki.
Ponieważ, tak się składa, większość dokumentacji jest nawet bardzo dosyć istotna, dlatego ją tworzymy. I na tej podstawie ta dokumentacja leci potem do wyżej postawionych. I o ile twój kieras mógłby na przykład znieść twoje ślady kanapki, czy jakieś tłuste mazie po właśnie tym, dajmy na to, maśle orzechowym, o tyle raczej takiego papieru byś nie wręczył dyrektorowi zakładu.
To samo z wchodzeniem do łazienki i liczeniem czasu. Są cwaniaki, które wykorzystują to do urywania się z lekcji albo ściemniania w pracy, ale ograniczenie tego to uwłaczanie ludzkiej godności. Odpowiedzialność jest jak zwykle zbiorowa, bo za parę debili obrywa cała grupa, a potem zarówno jako dzieciak, jako i kasjer trzeba siedzieć na krześle z pełnym pęcherzem i jeszcze się skupiać na swojej pracy. To jest chore!
Nie, to jest normalne. Ja wiem, że Krzysztof M. Maj uwielbia jojczeć o odpowiedzialności zbiorowej jako o wymyśle komunistycznym, starym, radzieckim. Tylko tak się składa, że właśnie odpowiedzialność zbiorowa to jest realizacja choćby artykułu jedenastego Kodeksu Pracy. Artykuł jedenasty Kodeksu Pracy świadczy o tym, że nikt nie powinien być dyskryminowany, między innymi właśnie ze względu zachowań. Dlatego mamy odpowiedzialność zbiorową, ponieważ zbiorczo ponosimy konsekwencje, aby wszystkich wyrównać i nikt dyskryminowany nie był. Tutaj znów pozostaje mi wrócić do swojej tezy z materiału, czyli innymi słowy zbiorowość uczniowska bądź też pracownicza powinna sama rozwiązać problemy ludzi, którzy za przeproszeniem lecą w dika. Pragnę też zaznaczyć, że to nie są tezy, które są jakimiś antypracowniczymi herezjami. Ludzie, którzy mnie oglądają, wiedzą, że jestem murem za pracownikami, poświęcam część swojego kontentu właśnie na materiały propracownicze i tak twierdzę, że masy pracownicze powinny same się organizować, ponieważ jeśli w to wchodzi jakiś byt obcy, na przykład Janusz Prywaciarz, kapitaluch złodziej, to zawsze je dzieli tak, aby jemu było wygodnie, a nie pracownikom. Taka sama sytuacja jest z uczniami. Nauczyciela nie interesuje dobro ucznia, chyba że może je nabyć. Nauczyciela interesuje dobro nauczyciela. W razie jakiegokolwiek konfliktu, zamieszania czy też niesnasek, nauczyciel nie będzie zastanawiał się nad optymalnym rozwiązaniem dla klasy, tylko optymalnym rozwiązaniem dla samego siebie. To uczniowie muszą zadbać o siebie, ponieważ jeśli tego nie zrobią i jeśli nie nauczą się tego na etapie szkolnym, to nikt o nich nigdy nie zadba.
Nieposzanowanie czyichś potrzeb fizjologicznych w dorosłym życiu powinno być dopuszczone tylko w przypadku życia i śmierci, żeby taki neurochirurg w środku operowania tętniaka w krytycznym momencie nie szedł do kibla na dwójkę, a nie w przypadkach, gdy klient musi poczekać albo nauczycielka trochę pomartwić, że już dwie osoby wyszły na chwilę z klasy.
Uważam, że postawa, która tutaj miała miejsce, to nie jest twoja postawa, to jest postawa jeden do jeden wzięta od Krzysztofa M. Maja, jest dosyć infantylna i podpada pod definicję tak zwanego warcholstwa. Warcholstwo polega na tym, że olewamy kolektyw, olewamy potrzeby kolektywu, olewamy normy społeczne, zasady i wszystko jest skupione tylko wokół bo ja chcę. Tak się składa, że dżiny nie istnieją, złote rybki, czy jakiekolwiek inne formy zwierciadła magiczne, czy cokolwiek takiego też nie. Ale tak się składa, że istnieje kolektyw, który ma konkretne potrzeby, bądź też praca, gdzie zgodziłeś się wraz z pracownikami, że będziesz wypełniać konkretne rzeczy. I tu już naprawdę nie chodzi o to, że wypniesz się na pracodawcę, bo szczerze mówiąc, walić go tak samo jak nauczyciela. Chodzi o to, że zostawisz swoich kolegów, zostawisz ludzi, za których jesteś odpowiedzialny I, I co? I to wszystko dlatego, że nie jesteś w stanie wytrzymać pięciu minut? Nie wiem, czy wiesz, ale umiejętność trzymania moczu, o ile dobrze kojarzę, już powinna być osiągnięta na etapie wieku lat czterech. Po raz kolejny podkreślam, ja tutaj nie mówię o hardkorach typu w pewnym dyskoncie panie musiały kasjerki nosić pieluchy, ponieważ toaleta była zamknięta, tak? Były takie hardkory. Mówię o normalnej pracy, gdzie przychodzisz, wykonujesz swoją robotę i na przykład w momencie robienia tej roboty zachciało ci się do toalety. Albo jesteś podczas lekcji i na koniec padają ważne informacje, ale ty masz to gdzieś, bo musisz iść do toalety. Wiem, że według magicznego świata Krzysia Maja najbardziej dorosła rzecz to by było wstać, powiedzieć ja muszę siku i wyjść. Ale tak się składa, że normalni ludzie tak nie postępują. Normalni ludzie wychodzą z założenia okej, poczekam pięć minut i potem pójdę, kiedy akurat nic nie będzie się dziać. Ponieważ jestem człowiekiem odpowiedzialnym, zdaję sobie sprawę z tego, co się aktualnie dzieje i przedkładam to nad swoje własne potrzeby fizjologiczne. To jest dorosłe zachowanie, a nie krzysiomajowy infantylizm. I wiele znaczy, że dalej w wypowiedzi Gregora mamy wyolbrzymienie, żeby zaznaczyć jakoś podstawę swojej tezy.
Jak ktoś się z tym nie chce zgadzać, to proszę bardzo, niech w swojej pracy siedzi i pracuje bez przerwy do momentu, aż dłużej nie będzie mógł wytrzymać i uczciwie przed sobą powie, że musi do łazienki, po czym niech siedzi i pracuje jeszcze przez godzinę w takim poczuciu, bo czasem tak wyglądają realia kasjera, i powie coś znowu o tym wybujałym poczuciu komfortu.
Jaki piękny dualizm, czyli albo stuprocentowo akceptujecie krzysio-majowe bzdurki o tym, że bo wy chcecie i cały świat ma się dostosować, albo siedzicie godzinami, jesteście szkalowani, niszczeni, miażdżeni.
Większej głupoty i debilizmu chyba naprawdę to ze świecą szukać.
Szkoła normalizuje takie patologie zwane tutaj hucznie światem, który czeka poza bramami szkoły, i to ludzka tolerancja na takie traktowanie kształtuje te realia, bo bez tego poniżania świat dalej istnieje. Serio, świat się nie kończy, jak typ z jedne z tysiąca produkcji pójdzie do łazienki na piętnaście minut, albo jak będzie jadł nie w pośpiechu, bo przerwa zaraz się skończy, tylko w swoim tempie.
To, co tutaj mamy z kolei, to jest kolejna krzysiomajowa bzdurka polegająca na tym, że szkoła kreuje rzeczywistość, czyli innymi słowy, jeśli wyszkolimy, dajmy na to trzydziestu uczniów, którzy będą twierdzili, że świat jest pełen miłości, pełen szacunku, wszyscy się przytulamy, jemy sobie kanapeczki, kiedy chcemy, idziemy do toaletki, kiedy chcemy, to rozumiecie, jak tych trzydziestu ludzi wyjdzie w świat poza szkołą, to ten świat będzie dokładnie taki, jak oni się nauczyli.
Well, spoiler alert, motherfuckers, nie! Jedyne co zrobimy, to wypuścimy trzydziestu chłopa, którzy będą mieli bardzo mocne zderzenie z rzeczywistością, kiedy pójdą na przykład pierwszy raz do pracy, bądź pójdą pierwszy raz na studia, bądź pójdą pierwszy raz gdziekolwiek i się okaże, że jednak nie. A wiecie co to oznacza? Że po prostu tym dzieciakom wyrządzimy krzywdę. I tu naprawdę mi nie chodzi o to, żeby teraz zrobić ze szkoły obóz przetrwania, tylko szkoła ma faktycznie przygotować cię na świat poza nią. Jeśli w szkole jest kumoterstwo, no to jest kumoterstwo, dlatego ponieważ, uwaga, uwaga, na świecie też jest kumoterstwo. Jeśli w szkole jeden ma lepiej, drugi ma gorzej, to to jest tylko i wyłącznie dlatego, że, uwaga, uwaga, na świecie też człowiek jeden ma lepiej, inny gorzej. Możemy z tym walczyć, możemy próbować zmienić ten byt. I owszem, to jest, że tak powiem, killing house na opracowanie strategii, jak to zrobić. Ale tworzenie ze szkoły jakiegoś domowego przedszkola, które wszystkie dzieci kocha, jest antyproduktywne. Wmawianie uczniom, że autorytet, czyli najpierw nauczyciel, potem szef, docelowo dobry ziomo, zawsze się o wszystko zatroszczy, jest nawet nie tyle kontrproduktywne, co szkodliwe. Na sam koniec też od razu rozwiążmy kwestię gości, którzy zaczęli mi pisać w komentarzach, że ale u mnie to jest zawsze safe space, u mnie to zawsze szanują mnie, przytulają, dbają o mnie. Może tak. I wtedy jesteś rzeczywiście szczęściarzem, nie ukrywam, gratuluję, że autentycznie znalazłeś miejsce na ziemi, jakiekolwiek, pracy, odpoczynku, czy gdziekolwiek, gdzie cię szanują, doceniają. A może po prostu twój własny pracodawca, ponieważ mu zawierzyłeś, robi cię totalnie w chuja. Bo koniec końców pamiętajcie, że za owocowe czwarteczki, dzień pizzy czy różne inne propracownicze bzdurki płacicie wy. Mogąc mieć po prostu zamiast tego całego szajsu większą wypłatę. Za którą to, żeby było jeszcze zabawniej, moglibyście sami jako pracownicy się raz na tydzień na przykład zorganizować na kręgle. Albo zamówić sobie do pracy pizzę, albo sushi, albo zrobić cokolwiek innego, nie czekając na zezwolenie dobrego zioma szefa. Ostatni raz zaznaczam, obojętnie jaki dobry ziom na górze by nie był, nigdy, przenigdy nie będzie w żadnym wypadku waszym przyjacielem. W najgorszym wypadku natomiast będzie waszym ukrytym wrogiem. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite, a jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!